Cześć kochani, witam Was w ostatniej części Q&A. To już jest chyba piąty odcinek, albo czwarty, albo piąty, bo tych pytań naprawdę się sporo nazbierało, nawet takich, które się nie powtarzały, bo na te, które się powtarzały, po prostu już nie odpowiadam, tylko mówię, że już one gdzieś kiedyś były. Zrobiłam ostatnio playlisty, więc takie Q&A też są na tych playlistach, można się zawsze cofnąć. I zaczynamy. Pytanie, nie pamiętam od kogo, ale czy zrobisz home tour po nowym domu? Jak daleko mieszkacie od działki? Oczywiście, że zrobię home tour. Już nieraz Wam pokazywałam dom, jak on wygląda wewnątrz. Teraz też nagrywamy co jakiś czas jakieś odcinki z domu. Tworzą się na pewno w tym momencie już kolejne, więc zobaczymy, jak to będzie, ale na pewno jak już zamieszkamy, to też Wam pokażę. Oczywiście my robimy w tym momencie wszystko tak, żeby się jak najszybciej wprowadzić, więc na pewno wiele rzeczy będzie jeszcze niezrobionych, dopóki się, znaczy jak się wprowadzimy. Będziemy to robić w tak zwanym międzyczasie. Ważne, żeby po prostu już zamieszkać, żeby nie płacić odstępnego tutaj czynszu, jak mamy już swój dom. Więc teraz robimy wszystko, żeby jak najszybciej po prostu przeprowadzić się do nowego domu. I idzie to na budowę w tym momencie jak burza, idzie wszystko na raz. Jest robiona łazienka, będzie robiona lada moment podłoga, są już robione meble do kuchni, więc wszystko idzie po prostu pędem. A jak daleko mieszkacie od działki? Wiecie co, to jest tak od nas, nie wiem, myślę może ze 3 kilometry, może ze 2, zależy którą drogą, czy samochodem, czy piechotą, czy gdzieś tam skrótami. To jest ta sama miejscowość, tylko drugi jej koniec, o może tak to nazwę. Łęczna nie jest jakimś wielkim miastem, to jest taka, myślę, dwie dzielnice Warszawy, czyli to tak, wiecie, jak się przechodzi z jednej dzielnicy na drugą, to mniej więcej tyle może być od nas, od domu do działki. Może nawet i trochę mniej, no kwestia jakiej dzielnicy. Jak długo masz prawko, czy ciężko było zdać? Ja prawo jazdy zdałam za drugim razem i prawo jazdy zrobiłam, jak urodziłam Ksawerego. Po jego narodzinach miał chyba koło tam, nie wiem, 6, 5, 4 miesięcy, 5 miesięcy, jak się zapisałam na prawo jazdy. I tak mniej więcej je zdałam, więc no mam już 10 lat prawko. Czy ciężko było zdać? No wydaje mi się, że to jest ciężkie pytanie, bo ja na przykład jestem kierowcą, pomimo że zdałam za drugim razem, ja jestem kierowcą, który boi się jeździć po mieście.
Teraz już troszeczkę inaczej do tego podchodzę. Uważam, że w późniejszym czasie zdanie prawa jazdy daje całkiem inną świadomość za kierownicą i człowiek jest bardziej ostrożny. Ja nie jestem kierowcą, który szaleje po ulicach po prostu nie wiadomo jakimi prędkościami. Raczej jeżdżę tak regulaminowo, nie dostałam nigdy w życiu jeszcze żadnego mandatu. Chociaż dwa razy uciekłam przed policją nieświadomie, po prostu. Raz się zamyśliłam, bo jest też trochę osób, które znam i myślałam, że ktoś mi machnął po prostu ze znajomych i ja odmachnęłam i akurat tutaj policjant za mną pobiegł, więc ja się zorientowałam i się zatrzymałam, a za drugim razem po prostu machnęłam i pojechałam i później pojechałam do pracy i później przyjechali do mnie panowie, bo ja jeździłam wcześniej pomarańczową Hondą, więc to było dość takie rzucające się w oczy auto. I panowie stojąc co jakiś tam czas wiedzieli, że ja pracuję w Cycowie, że ten samochód zawsze stoi tu i tu pod sklepem i któregoś razu po prostu zajechali do mnie do sklepu i pytali się, dlaczego do kontroli się nie zatrzymałam. A miała to być rutynowa kontrola. I tak naprawdę zatrzymywali wszystkich i ja po prostu mówię, że nie wiem, ja się zorientowałam dopiero tam ze 3 kilometry dalej, że oni prawdopodobnie mnie chcieli zatrzymać do kontroli, a ja im po prostu machnęłam i pojechałam dalej i oni zatrzymali następną osobę za mną. Więc no takie miałam parę takich sytuacji, ale mówię, no ja jestem taką osobą, która na przykład niepewnie się czuje po wąskich uliczkach Lublina, jakich nie znam. Dla mnie problemem jest parkowanie w ciasnych miejscach Lublina. Dlatego ja do galerii praktycznie pojadę każdej, do jakiegoś tam sklepów pojadę. Już ostatnio przełamałam ten lęk i jeżdżę nawet po mieście, ale staram się po prostu unikać takich, gdzie gdzieś w centrum muszę zaparkować, bo po pierwsze nie znam centrum. Jeżeli chodzi o jeżdżenie autem, gdzie są parkingi, gdzie ich nie ma. Ja nie widzę tych znaków, że jest strefa parkowania, nigdy nie wiem, gdzie te parkomaty wszystkie są, więc no boję się jeździć, a na pewno w takie miasta jak Kraków czy Warszawa, Wrocław, to bym za Chiny nie wjechała, jakbym widziała te wszystkie tramwaje i te inne, no nie, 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 tu bym się chyba pogubiła. Wiecie, no w Lublinie tego po prostu nie ma, więc człowiek tym bardziej nie jest nauczony. Jak długo i gdzie mieszkałaś za granicą? Pierwsze moje mieszkanie za granicą to była Holandia. Z moim pierwszym mężem wyjeżdżałam do Holandii, on wyjeżdżał tam dosyć długo, ja tam byłam w sumie tylko raz, mieszkałam miesiąc czasu.
Pracowałam tam też, ale ja po miesiącu czasu, po 3 tygodniach pracy, któregoś razu źle się czułam, zostałam w domku, w budce kempingowej, bo my mieszkaliśmy w budkach, na takim placu były budki porozstawiane i ja wylałam po prostu na siebie wrzątek, poparzyłam sobie nogę. Zawieźli mnie wtedy do szpitala, kogoś tam złapałam na placu, zawieźli mnie do szpitala, przez 10 dni mi, 7 dni mi robili opatrunki i ja później wróciłam do Polski, do Holandii już więcej nie wyjechałam, ale później już po rozwodzie wyjechałam z Nikolą do Anglii, mieszkałam w Cardiff na Walii. Tam mieszkałam prawie rok czasu i później jeszcze pół roku mieszkałam w Londynie, więc w sumie półtora roku mieszkałam za granicą. I bardzo dobrze wspominam ten okres czasu, bardzo dużo się nauczyłam, bardzo dużą szkołą życia był dla mnie taki wyjazd. I tak naprawdę ja chyba bym się w każdym państwie odnalazła, w każdym kraju, bo no wiecie, no albo człowiek to ma, albo nie, albo człowiek jest zdatny do życia gdzieś z daleka od rodziny. Ja byłam sama z dzieckiem i sobie świetnie poradziłam. Myślę, że to jest fajna przygoda i fajna nauczka taka od życia, która bardzo dużo wnosi w późniejszym życiu, takiej zaradności przede wszystkim. Najlepsze wspomnienia z gór, jest ich mnóstwo. Każdy wyjazd w góry jest dla mnie najlepszym wspomnieniem, bo my jeździmy za każdym razem innymi szlakami, chodzimy, zdobywamy inne doświadczenia, poznajemy nowych ludzi na szlaku, w schroniskach, więc wszystkie wspomnienia są najlepsze z gór. Gdybyś miała możliwość wyboru bez ograniczeń finansowych, pracy, szkoły, czy chciałabyś mieszkać dalej na Lubelszczyźnie? Tak. Ja uważam, że Lubelszczyzna jest przepięknym regionem, jest bardzo zielonym, jest dużo, mamy Park Roztoczański, mamy zalew w Lublinie, mamy bardzo dużo ogrodów botanicznych, jezior. To jest kraina jezior u nas tutaj, jak na Mazurach praktycznie. Obok Łęcznej jest bardzo dużo jezior, w ogóle Pojezierze całe łęczyńsko-włodawskie. Więc jest tutaj dużo zieleni, mało takich większych aglomeracji. Moim zdaniem jest to bardzo fajne miejsce w Polsce. Bardzo dużo ciekawych rzeczy jest, jakichś parków rozrywki i tak dalej. To się cały czas rozbudowuje, cały czas gdzieś coś jest otwierane, coś się tworzy. Myślę, że dostępność do wszystkiego też praktycznie jest, więc no i mamy blisko do gór, tak? Mnie do morza nie ciągnie, więc pewnie dlatego bym się raczej nie zamieniła, jakbym miała mieszkać, nie wiem, na Mazurach, żeby mieć bliżej do morza. Co najwyżej mogłabym się przeprowadzić właśnie bliżej gór, Tatr. Ale ogólnie myślę, że gdyby mnie było nawet stać finansowo na, nie wiem, dom czy mieszkanie w Warszawie, w samym centrum, to raczej bym wolała zostać tutaj. Uważam po prostu, że Lubelszczyzna jest piękna. Jest zielona, piękna, jest tutaj dużo takiego spokoju. Jest okej. Najtrafniejsza lokalizacja, gdzie i dlaczego? W górach. Najtrafniejsza lokalizacja w górach, gdzie i dlaczego? Najtrafniejsza lokalizacja zależy, za czym się jedzie. Jak się jedzie odpocząć, znaczy w sumie my zawsze łączymy ten odpoczynek. Ja zresztą Wam nagram takie, obiecałam i nagram Wam moje recenzje hoteli i miejsc, w których my byliśmy. Nie będę tylko mówiła o miejscach, może nie będę recenzowała miejsc, których nie polecam, bo nie wiem, czy taki odcinek po prostu, wiecie, no nie wiem, jakie konsekwencje bym <laughs> mogła ponieść, krytykując pewne miejsca, bo są takie trzy miejsca, do których absolutnie nigdy więcej w życiu moja noga nie stanie. Z jednego, no nie, no są takie miejsca, których nie polecam, więc taki ja Wam odcinek obiecałam i nagram, ale najtrafniejsza lokalizacja, Termy Bania i które po prostu są kosztowne, tak? Więc jest to dla mnie taki, wiecie, już poziom maksymalnego zmęczenia, gdzie ja potrzebuję, żeby w tych termach posiedzieć, gdzie ja niekoniecznie chcę pójść w góry, bo my jak pojechaliśmy, byliśmy w termach dwa razy i jak jechaliśmy do term, to raczej to było, że w góry wyjdziemy raz, ale głównie będziemy korzystać z hotelu, bo dla mnie to jest szczyt głupoty wychodzić codziennie w góry i płacić za tak drogi hotel, który oferuje takie spektrum rozrywki. I przede wszystkim no, termy są fajne, ale na tygodniu, bo w weekend jest tam tak dużo ludzi, że nawet pomimo, że my sobie możemy zejść z tego hotelu o tej 9, gdzie już na zewnątrz kolejka stoi, przeogromna, po 300, 400, 500 osób jest już w kolejce. My mamy jednak to pierwszeństwo sobie wejścia od strony hotelu, ale to i tak nie jest jakoś wcześniej otwarte dla klienta normalnego i dla klienta z hotelu to jest w tych samych godzinach otwarcie i zamknięcie. Więc pomimo tego i tak w sobotę i w niedzielę, w piątek od południa, sobota i w sobotę jest bardzo dużo ludzi. Mniej ludzi jest w niedzielę, dlatego że ludzie w niedzielę się wymeldowują, więc z hotelu też już dużo osób nie korzysta. Zaczynają się takie tłumy bliżej południa w niedzielę, ale z rana w niedzielę naprawdę jeszcze ludzi jest mało, więc my tak właśnie robiliśmy, że szybciutko na śniadanko i o 9 jeszcze szliśmy na basen do tej godziny 11, wykorzystać ten czas i ludzi było naprawdę w niedzielę niewiele. Ale ogólnie termy polecam, ale na tygodniu.
Bo weekendy naprawdę są mocno oblegane i to żadna przyjemność siedzieć jak ulęgałka jeden koło drugiego i broń Boże się ruszyć po drinka czy do toalety, bo za chwilę ktoś wskoczy na leżanki. No nie, to nic przyjemnego, naprawdę. Jak jest tłum ludzi, jeszcze jak jest pijane towarzystwo, a takie też się zdarza, to nic fajnego. A drugą taką najlepszą dla mnie lokalizacją, z tym, że tam już wiem, że na ten rok nie ma miejsc, chyba są tylko 2 miejsca w weekend, znaczy 2 weekendy jakieś, gdzie oni jakieś tam mają pojedyncze jeszcze pokoje, to jest Hotel Grand Stasinda w Bukowinie Tatrzańskiej. On się znajduje niedaleko Term Bukowina, jakieś, nie wiem, 600-700 metrów może, koło kilometra. Tam się jedzie w stronę Morskiego Oka na rondzie. Trzeba się kierować na Morskie Oko i to jest po lewej stronie przepiękna panorama, fantastyczny hotel. Cena jak najbardziej adekwatna do jakości, bardzo wysoki poziom obsługi, bardzo wysoki poziom jedzenia. Ja już tam 3 razy próbowałam się gdzieś zameldować, ale oni weekendy mają już praktycznie wszystkie, a oni obstawiam, że już mają nawet obłożenia na święta na przyszły rok, gdzie jeszcze oferty nie ma świątecznej, to już myślę, że mogą mieć obłożenia, bo jak się pojawia ogłoszenie, to w przeciągu jednego dnia są wszystkie miejsca już zarezerwowane. Hotel jest naprawdę genialny, ma świetny basen z ciepłą wodą, co się rzadko zdarza, bo to z reguły, ja z reguły po prostu zawsze patrzyłam na to, jaka jest woda w basenie. W hotelu miał być basen, bo jak wrócimy z gór, to ja muszę odpocząć, ale dla mnie woda w basenie, jak ma 26 czy 28 stopni, to nie jest woda, ona musi mieć przynajmniej 30-31. W hotelu Grand Stasinda ta woda ma 31-32 stopnie, więc jest fajna, przyjemna. Jest przeogromny brodzik dla dzieci z fajnymi zabawkami, zjeżdżalniami i tak dalej w oddzielnym pomieszczeniu. I tam jest też podgrzewana podłoga, więc jest dosyć ciepło w tym miejscu. Mają też fajne sauny, mają miejsce na kręgle, mają stoły bilardowe, jest miejsce na dyskotekę, naprawdę są animacje robione. Hotel jest naprawdę pierwsza klasa, na zewnątrz są korty tenisowe, boiska do piłki nożnej, do siatkówki. Genialny hotel, bardzo polecam. Za to nie polecam tego, co stoi obok poprzednika pensjonatu, ale na jego temat się wypowiadać nie będę. Różnica w cenie jest niewielka, a na jakości jest przeogromna. My byliśmy bardzo zawiedzeni. Okej, przechodzimy do następnego pytania. Czym zawodowo zajmowałaś się przed pracowaniem w lodziarni? Jak godzisz wszystkie swoje zajęcia, nagrywanie i tak dalej z budową domu? Budową domu bardzo długo zajmował się wyłącznie mój mąż. Ja w niewielu rzeczach na początku budowy uczestniczyłam, teraz jest tego troszeczkę więcej, bo już są jakieś decyzje, jakieś rzeczy, chociaż i tak mimo wszystko jest mi mniej na tej budowie niż myślałam, że będę. Czym zawodowo się zajmowałam? Ja pracowałam w wielu miejscach. Doświadczenie mam nawet spore. Najdłużej pracowałam w firmie zajmującej się produkcją ogrodzeń z elementów kutych. Tam byłam taką osobą do wszystkiego, czyli obskakiwałam magazyn, prowadziłam kadry, akta pracownicze, zajmowałam się dokumentacją do księgowości, która była oddawana, wystawiałam faktury, robiłam projekty ogrodzeń na programie do projektowania, zajmowałam się pozyskiwaniem klienta. Ta firma również, to jest firma Stalbram. Wiele osób z Łęcznej wie, gdzie pracowałam. Nie jest to żadna tajemnica, ja się absolutnie tego nie wstydzę. Uważam, że jest to bardzo godna firma do polecenia, jeżeli chodzi o ogrodzenia i jeżeli chodzi na przykład o montaż automatów do bram garażowych i bram wjazdowych. Tak samo montaż bram garażowych. Zdobyłam tam bardzo duże doświadczenie, jeżeli chodzi o bramy garażowe i to ja właśnie decydowałam w jakiś sposób nad wyborem bramy do naszego domu, czy drzwi wejściowych. No tutaj, że tak powiem, moje doświadczenie też się przydało. Także ja byłam taką osobą tam do tańca i do różańca. Byłam jedyną kobietą, czasami żona szefa przychodziła i coś tam pomagała, ale ogólnie sama jako jedna kobieta z wszystkimi mężczyznami tam pracowałam i naprawdę bardzo dobrze wspominam. Pracowałam również w sklepie Stokrotka, ale bardzo krótko, bo zaszłam w ciążę. Pracowałam też właśnie w lodziarni, wcześniej zdobywałam doświadczenia, już Wam kiedyś pokazywałam w filmie o Łęcznej tą lodziarnię. Pracowałam też w barach bardzo dużo, chodziłam na obsługę wesel właśnie już ze świętej pamięci Kaziem, moim przyjacielem. I co jeszcze robiłam? Za granicą pracowałam głównie na sprzątaniu. W Polsce jeszcze pracowałam w sklepie i w pijalni piwa na kopalni u nas. Niecały rok czasu tam spędziłam i w różnych restauracjach pracowałam i w barach. Także doświadczenie mam takie, a no i w sądzie jeszcze pracowałam, tak, tutaj też zdobyłam ponad rok czasu doświadczenia, więc super, poczekajcie. I przechodzimy do kolejnego pytania. Co będzie w grudniowych vlogmasach? No niestety już wiecie, co było w grudniowych vlogmasach. Vlogmasy zleciały mi mega szybko. Zawsze nagrywałam vlogmasy do 31 dnia. No tym razem nie pykło ze względu na chorobę. Szybko przeleciało, więc no już to pytanie uważam za <laughs> nieaktualne. Co ty robisz dla siebie, że tak cudnie wyglądasz? No dziękuję, po prostu staram się dbać. Nie wiem, czy cudnie wyglądam, czy nie. Raczej nie wpadam w samozachwyt na swój widok.
Po prostu staram się dla siebie też znaleźć codziennie jakiś czas na ten makijaż, na tą pielęgnację, czegoś nowego dowiedzieć, coś nowego potestować, poszukać czegoś, co ma na mnie dobry wpływ, czy znaleźć sobie właśnie taki moment, żeby na przykład odpocząć, tak? Tu już nie chodzi o żadną pielęgnację, tylko na przykład o kąpiel, o poczytanie książki, o obejrzenie jakiegoś filmu, więc takie odprężenie psychiczne dla siebie. Najbardziej wzruszający moment w Twoim życiu. Najlepsza marka ubraniowa i kosmetyczna. Jakie kosmetyki kupujesz najczęściej? Najbardziej wzruszający moment w Twoim życiu? To chyba narodziny dzieci. To były takie momenty, które chyba człowiek całe życie ma przed oczami i nigdy się ich nie zapomni. Za to zapomina się o bólu, jaki wtedy towarzyszył. I to jest najpiękniejsze. Najlepsza marka ubraniowa i kosmetyczna. Jeżeli chodzi o ubrania, to bardzo lubię markę Mohito, pomimo że wiem, że niektóre ubrania mają fatalną jakość, bo po kilku noszeniach robi się z nich no, kiepskie, kiepskie coś, ubraniem tego nazwać nie można, ale pomimo wszystko lubię tą markę. A kosmetyczna nie mam jako takiej ulubionej. Uwielbiam markę Madame Justine, mają fajne kosmetyki, fajne składy. Lubię też markę Sensum Mare, coraz mocniej jestem do nich przekonana. Fantastyczne działanie jest kosmetyków. Jest wiele takich firm, które lubię. Niektóre mają więcej kosmetyków, niektóre mają mniej kosmetyków, które lubię, ale za to są one świetne. Więc tutaj naprawdę tu już trzeba oglądać Denka i moje hity kosmetyczne, także tu jest tak ciężko odpowiedzieć, jakie kosmetyki kupujesz najczęściej. Nie ma czegoś takiego, bo ja teraz bardzo dużo kosmetyków dostaję, więc niewiele kosmetyków kupuję. Kolejne pytanie. Czy zmieniłabyś coś, jeśli chodzi o YouTube? Którą osobę nagrywającą na YouTube chciałabyś poznać osobiście? Chciałabym poznać Karolinę Myśliwiec na pewno, bo to dzięki niej ten kanał powstał. A kogo jeszcze? No na pewno dziewczyny, z którymi w jakiś sposób utrzymuję kontakty, czyli Marzenkę. Osobiście chciałabym poznać z Kapcie i Kocyk Vlog, chciałabym poznać Monikę. Zaraz pewnie kogoś pominę, więc może nie będę drążyła tego tematu, ale jest kilka takich dziewczyn, z którymi utrzymuję kontakt i chciałabym je poznać osobiście. Z osób, które prowadzą YouTube oczywiście, tak? Bo są jeszcze też widzowie, tak jak na przykład Kasia Grad, której jeszcze się osobiście nie udało mi poznać. Czy będzie Czy będziesz powiększać kolekcję ceramiki bolesławieckiej? Oczywiście, że tak. Zarówno w motylki, jak mi tylko się pojawiają wzory z motylków, automatycznie jadę i cokolwiek tam sobie zamawiam, domawiam. I tak samo kolekcję zimową, którą w tym roku sobie nabyłam. Mam nadzieję, że w przyszłym roku ją jeszcze powiększę, że ten wzór będzie. Czy własnoręcznie coś robisz przy budowie? Sama układasz styropian pod ogrzewanie, podwieszane sufity, malowanie ścian, układaliśmy panele. Jestem ciekawa, czy pomagasz, czy tylko mówisz, co i jak ma być. Różnie to bywa. Ja bardziej jestem od na przykład aranżacji wnętrza. Jakbym chciała, żeby to wyglądało bardziej, moje zdanie jest jakby na górze, no to też źle zabrzmi, nie o to chodzi. To jest bardziej po mojej stronie. Będę też teraz uczestniczyła w malowaniu. Przy układaniu styropianu nie uczestniczyłam, robił to głównie mój tata z moim mężem. Ja w tym momencie się zajmowałam po prostu, ze mnie budowa została do pewnego etapu ściągnięta, ja ogarniałam dom, dzieci i wszystko, co jest tutaj związane, a mój mąż się głównie zajmował budową. Ale jest dużo takich rzeczy, gdzie właśnie ja gdzieś muszę zadzwonić, coś tam załatwić, zapytać o cenę, zapytać, czy jest, czy zdecydować się, jakie na przykład meble do kuchni. Tak tutaj mój mąż się kompletnie od tego tematu odciął. To ja decydowałam, co chcę w tej kuchni mieć, ja wybierałam sprzęty, mój mąż się kompletnie nie wcinał, jeżeli chodzi o kuchnię. Wszystko zostawił dla mnie, żebym ja sobie wybrała, żebym ja sobie zdecydowała, żebym ja sobie to po prostu ogarnęła. Więc kuchnię praktycznie mogę powiedzieć, że zaprojektowałam i zrobiłam sama i ona już jest robiona. No teraz też wybieraliśmy blaty do kuchni, tak, jeździliśmy parapety, ja ogarniałam bramę garażową i drzwi, w sumie do okien też jeździłam. Już takie elementy zamykania budynku i teraz to, co się dzieje, faktycznie gdzieś tam to już jest, też ja jestem gdzieś tam w to wplątana, ale fizycznie jeszcze za wiele ja na tej budowie nie zrobiłam, dopiero myślę teraz, płytki też mieliśmy sami układać, jednak układa nam to fachowiec, bo po prostu jest to bardzo czasochłonne, a nam zależy na tym, żeby jak najszybciej się wprowadzić. Mój mąż teraz też ma inne zlecenia takie, gdzie no po prostu woli pójść do pracy i zarobić i dać komuś też zarobić u nas, żeby to zrobił ktoś, kto się na tym zna, bo nawymyślaliśmy tyle, że no nie do końca chyba bylibyśmy w stanie to w tak szybkim tempie ogarnąć. Tym bardziej, że musiałby to mąż też robić po godzinach, jak wróci z pracy, on pracuje dosyć długo, więc też by było ciężko, wiecie, tutaj też trzeba zadbać o to zdrowie. Nie można wracać z jednej pracy po 10 godzinach i iść jeszcze na budowę i rypać po 4 godziny taką budowlankę, bo po prostu, no wiecie, no każdy ma jakieś ograniczenia zdrowotne i to też trzeba mieć czas na zregenerowanie. A jeżeli chodzi o mnie, to tak jak mówię, na przykład jutro się wybieram na budowę, będę jutro malowała prawdopodobnie ścianę, więc już jest taki moment, gdzie ja gdzieś tam byłam, coś mężowi pomagałam przenosić, znosić, wynosić, porządkowaliśmy pomieszczenia w środku. To takie rzeczy jak najbardziej ja robiłam, teraz też z tatem robiłam, rozładowywaliśmy podłogę, ładowaliśmy podłogę, więc coś tam robię, ale nie spędzam na tej budowie jeszcze dużo czasu. Na moją głowę pewnie spadnie takie totalne sprzątanie i na pewno malowanie. Malować będę na pewno, bo ja po pierwsze malować lubię, po drugie już w tym momencie widzę, że mogę mieć już na to czas, bo już się odkorkowałam z niektórych rzeczy. Mamy 2-3 miesiące, zanim otworzę, 3 miesiące zanim otworzę lodziarnię, więc jeszcze ten czas mogę poświęcić całkowicie praktycznie na budowę, tylko tak jak mówię, ja też muszę wiedzieć, co muszę tam zrobić, bo muszę sobie dzień wcześniej podgotować obiad w domu, czy coś tam ogarnąć i tak dalej, czy nawet nagrać filmy na zapas na YouTube. I to by było chyba tyle, dobrnęliśmy do końca. Tak, więcej pytań już nie ma, więc mam nadzieję, że to były fajne pytania, fajne odpowiedzi, że Wam się podobało. Widzimy się w następnym filmie i życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się cieplutko, byle do wiosny. Do zobaczenia, buziaki, pa.